Cześć, witam na kanale infouprawa. Pada śnieg, na polu -1, więc grzejemy. Grzejniki na podczerwień przy takich chłodach i przy nie do końca ocieplonym domu nie dogrzeją do pewnej temperatury, ale na szczęście nastrój tworzy nam kuchnia na drewno. Żywy ogień jest niesamowity, więc dzisiaj filmik o różnych sprawach, to znaczy właśnie ogrzewanie, zrębki, pole, o sensie życia, no i ogólnie o tym, co mi teraz przyszło do głowy, więc posłuchajcie. No i jak zawsze zapraszam Was do zakupu moich produktów. Mam dwie różne książki o uprawie warzyw, jak również kalendarz warzywnika 2025. Zapraszam na infouprawa.pl i na Allegro, tym mi też bardzo pomagacie. Pierwszy śnieg na wielkim polu. Z jednej strony kiepsko, bo na polu jest jeszcze sporo do roboty, ale z drugiej strony jak jest go tak mało, no to nawet mnie to teraz cieszy. Jakoś tak się ucieszyłem, że miałem w piątek, to znaczy jutro dopiero robić filmik, ale nie mogłem się oprzeć, żeby wam tego nie nagrać. Na dworze dosyć zimno, ale mi było ciepło, sobie jeszcze pracowałem właśnie na polu. Dziury już są gotowe, wreszcie będzie sadzenie drugiego rzędu borówki. Jak to oglądacie, no to już na szczęście wszystkie albo większość borówek jest już posadzona. Ja to nagrywam 14 listopada. Muszę poruszyć w osobnym filmie temat otworów pod rośliny, bo to jest różnie. Niektóre praktycznie nie potrzebują większych dziur, to znaczy w sensie starczy na przykład drugie tyle co wielkość korzenia, ale są takie rośliny, które jednak potrzebują dużo większych dziur. Swoją drogą podłoże u mnie jest zróżnicowane, to znaczy chodzi mi na całym polu, to znaczy w jednym miejscu jest pod spodem piach, w wielu miejscach jest glina, glina z piaskiem, są różne też gliny. A tutaj poletko pod czosnek i cebulę. Jeszcze trochę trzeba odkwasić, potem rozsypię obornik granulowany, następnie trochę torfu, wszystko właśnie razem zmieszam. Sadzić chciałem kilka dni wcześniej, no ale niestety nie zawsze się udaje to, co sobie zakładamy. I u mnie czosnek i cebula trochę właśnie będą tutaj, ale na ranczu będzie tego dosyć sporo. No i jeszcze muszę obciąć pędy szparagów przy ziemi. Zanim poruszę temat ogrzewania domu, to tutaj jeszcze krótko, bo chcę powiedzieć o tym, co będzie przyszłością ogrodnictwa, tak mi się przynajmniej wydaje. Ściółkowanie, korzystanie ze zrębek z kory. Już się oczywiście to dzieje, ale myślę, że w ciągu kilku lat będzie to kluczowe. I tak to będzie wyglądało, że może i nawet większość upraw będzie ściółkowana. Tutaj teściu ma rębak, przyjechał, trochę tych zrębek właśnie powstało. Co prawda ten rębak nie działał tak idealnie, ale no i tak można te pozostałości z roślin liściastych użyć do ściółkowania, chociaż ja wykorzystam część do grządek podwyższonych. Zrobię specjalny materiał o ściółkowaniu, bo to też jest bardzo ważne, teraz jest ważne, a stanie się według mnie właśnie kluczowe w następnych latach, szczególnie w miejscach właśnie, gdzie jest susza, gdzie są gorsze jakościowo gleby i w miejscach, gdzie są zimniejsze zimy. Ale o tym w specjalnym filmiku, który będzie na dniach. I teraz ogrzewanie domu. Ja staram się zawsze na kanale mówić to, co myślę i tutaj Wam powiem pierwsze moje obserwacje.
Oczywiście ja się tutaj nie znam na tym, nie jestem ekspertem i więcej będzie można też powiedzieć w trakcie zimy i po zimie, ale tak mnie kusi, żeby o tym sobie już porozmawiać. Ogrzewanie na podczerwień wydaje mi się być dobrym rozwiązaniem, jestem na ten moment zadowolony, jest nam ciepło, ale też zaobserwowałem, że przy moim niedocieplonym domu, w sensie, że mamy solidne drzwi, docieplony dach, ale mury nie są docieplone, no to gdy jest na zewnątrz to właśnie tak -1, to już grzejnik nie jest w stanie dogrzeć do 22 stopni, a dogrzewa tak do 21,5. Nie żeby to, wiecie, nam jakoś przeszkadzało, bo 21 to już jest bardzo dobra temperatura, ale to jest pierwsza taka moja obserwacja, bo sobie testuję różne warianty ogrzewania. A jak będzie przy tak już poprawnie docieplonym domu i też jak będzie właśnie przy mocnych zimach, choćby tej zimy, zobaczymy oczywiście, czy będzie mocna, ale to na pewno sprawdzę. Zrobię też taki porównawczy odcinek po zimie lub w trakcie jeszcze zimy, bo moi rodzice ogrzewają gazem. Znam osoby, które mają pompę ciepła od tego właśnie roku i na ten moment są przerażeni zużyciem prądu, bo miało być mniejsze. U nas są te grzejniki na podczerwień i mamy też kuchnię na drewno. W listopadzie dzienne zużycie prądu kształtuje się na poziomie tak od 25 do 40 kWh. To jest domek 52 m2 i ogólnie no to już teraz, no i nie damy rady finansowo i tak dalej, ale na przyszły rok przed zimą trzeba będzie już mocno pomyśleć właśnie o takim całkowitym dociepleniu budynku. No i słuchajcie, nie ma jak drewno. My na szczęście mamy sporo tego drewna. Ja lubię sobie oglądać palące się drewno, to mnie relaksuje. Już kilka razy tak sobie z Iwonką siedzieliśmy, się zachwycaliśmy. I czy można ogrzać tym dom taki, jak my mamy? Tak. Chociaż nie ma tutaj płaszcza wodnego. Ale tutaj Wam bardzo dziękuję za różne rady, bo też na przykład jedna osoba mi napisała ostatnio, że w innym kraju popularne są takie wiatraki kominkowe, no i taki znalazłem, zamówiłem. Wydaje mi się, że może to dużo dać, no ale jak to przetestuję, to oczywiście o tym powiem. Bo najgoręcej jest w kuchni, tam jest aż za gorąco, bardzo gorąco. W jednym pokoju tym obok pieca jest bardzo ciepło, ale w drugim pokoju już to ciepło aż tak nie dochodzi. Wiadomo, wiecie, że jest cieplej, ale wydaje mi się, że z tym wiatrakiem no to ciepło lepiej właśnie dotrze do tego miejsca. Ale tak jak wam już mówiłem, spełniłem swoje marzenie, a chleb z takiego pieca to smakuje niesamowicie. A jaka nas przyszłość wszystkich czeka, bo to też jest bardzo ważne, tego nie wiem. Różne informacje się słyszy i też czyta. No, też ostatnio napisaliście mi no, dosyć wiele razy o ewentualnym zakazie palenia za kilka lat. Mam nadzieję, że taki zakaz nie nastąpi, bo to by było niekorzystne dla wielu osób. Słyszałem już niejednokrotnie, że ktoś przeszedł z ogrzewania jednego na drugie, zachęcany, że będzie płacił mniej, a płaci no tyle samo lub więcej. No ale to już jest szerszy temat na osobny filmik. Jeszcze chcę poruszyć dwa tematy, to znaczy automatyzacja. To może za duże słowo jest u mnie, ale widzicie, co u mnie się tutaj dzieje na polu. Już miałem posadzić dawno borówki, już miałem zresztą też mieć różne inne krzewy owocowe. Wydawało mi się, że to szybciej mi pójdzie, ale za długo po prostu mi zajęło kopanie tego rowu i tych dziur za pomocą szpadla. Mam bardzo duże pole, no i tutaj mimo moich chęci, bo bardzo bym chciał, no to Sam szpadel nie pomoże i tak jest w wielu przypadkach. No i na przykład mam na działce nawadnianie kropelkowe, ale czasami sobie podlewałem z konewki. Czasami tak wiecie było, no podlewałem sobie na przykład 50-100 konewek na jedno właśnie takie podlewanie i przy takim areale no to już z konewki no to już bardzo ciężko by było. Będzie więc prawie wszędzie nawadnianie kropelkowe. No i tak samo, tak jak wam już mówiłem, za rok będę miał od teścia traktor, ten Ursus C330. Ściółkowanie będzie na wielu metrach kwadratowych, to też jest bardzo istotne, żeby dłużej utrzymywała się wilgoć, żeby te chwasty tak nie rosły, to też bardzo ważne. Roślinom też, żeby było cieplej, ale też ogólnie takie ściółkowanie będzie działało korzystnie na glebę i na same rośliny. No i też myślę jeszcze nad wynajęciem koparki, bo wyobraźcie sobie, że mam do wykopania w przyszłym roku 200 dziur pod drzewa owocowe, a muszą to być spore dziury, że mam do wykopania jeszcze cały rów pod borówkę, jeszcze jeden właśnie taki ten, że jeszcze wiele różnych, gdzie za pomocą szpadla i taczki, no to bym to robił mnóstwo godzin. I muszę się zapoznać z kosztami wypożyczenia, to znaczy, no wiecie, koszty mi są znane, bo na internecie sobie można popatrzeć i też zadzwonić, spytać, ale ile czasu się taką dziurę kopie, czy też taki właśnie cały rów, no i muszę sobie to obliczyć, jakie to by były łączne koszty, bo może by taniej wyszło kupić używaną koparkę, gdzie nowe mini koparki to tak można kupić nawet za 16-20 tysięcy złotych, to używana by była no, sporo pewnie tańsza, ale to się muszę jeszcze zastanowić na przyszły rok. Kto ma jakieś doświadczenie w tym, no to proszę mi napiszcie. Bo może na przykład łączne koszty za wykopanie tych dziur i tak dalej, no to by wyszło na przykład, nie wiem, 2000-3000 zł, no to wtedy to się bardziej opłaca. No ale ogólnie jeszcze wam powiem, że to mi się podoba, ja to uwielbiam. Mógłbym tak powiedzieć, że ogrodnictwo może być nawet sensem życia, a na pewno to jest spora radość. Dla mnie po prostu to jest moje życie, no wiecie, siewy, sadzenie, pielęgnacja, obserwowanie jak to rośnie, no właśnie własne pyszne zbiory, satysfakcja, ogólnie dużo szczęścia. No i ja wiem, że to jest głupie, ciągle to powtarzanie takie, że to, tamto, ale wyobraźcie sobie, że ja wychodzę z domu, idę w stronę pola. Po lewej stronie są krzewy owocowe i też pnącza owocowe. Nie wiem, może razem z 300 sztuk. Po prawej szklarnie i grządki podwyższone z truskawkami, poziomkami, kwiatami, ziołami, warzywami. Potem trochę, wiecie, do przodu, to znaczy na wielkie pole i mnóstwo warzyw, a potem wielki sad owocowy. Mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo różnych drzew, no nie wiem, właśnie z 200. No i po lewej i po prawej setki roślin ozdobnych. Wyobraźcie sobie ten raj pośród pól. No i mi największą radość sprawia ogólnie dbanie o to wszystko, ale też wiele osób się pyta, co będziemy robili z nadwyżkami. Będziemy mieli dużą piwniczkę, takie są plany, a tam mnóstwo różnych przetworów, słoików, też warzywa w skrzyniach w piasku, nie tylko zresztą w piasku.
Owoce również. Na część pewnie się rozda sąsiadom, rodzinie, znajomym. Nie planuję tego sprzedawać. Ja mam radość z tego, że coś komuś dam. Taki, wiecie, słoiczek. No jak się komuś da, no i potem jak ktoś ten mówi, że dobre jest, no to jest to sama radość. Fajnie jest tak komuś coś dać i też ogólnie żyć w takiej jakiejś grupie. Ja ogólnie no to jestem typem samotnika, ja lubię no, sobie być sam, lubię sobie robić w ogrodzie i ewentualnie w najbliższym otoczeniu, ale też wiecie, ktoś ma warzywa, ktoś ma kury, ktoś właśnie jajka, ten produkuje ktoś mleko. Ten się zna na budowlance, ten się zna na tym, no tutaj ktoś robi pyszne ciasta i tak dalej, i tak dalej i można sobie stworzyć taką fajną społeczność. No ale to tylko tak mówię, rozgadałem się oczywiście, zachęcam do wspierania się wzajemnie, tak jakoś mnie naszło, żeby to powiedzieć, no dziękuję Wam za uwagę, zachęcam do oceny tego filmiku, do subskrybowania kanału Info Uprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.